Na razie obejdziemy ten teren, zobaczymy, żeby tutaj nas jakaś niemiła niespodzianka nie spotkała. I nieźle. Więc jesteśmy chyba pierwszą ekipą urbexową, która zbada dzisiaj ten teren. Ratuj. Co? Co to było? O kurde. Ej, kulki, zobaczcie. Witam. Znajdujemy się w opuszczonym pałacu, który powstał w XVIII wieku. Należał on do rodziny magnackiej Lubomirskich. Później został przejęty przez kolejny ród Potockich, a po II wojnie światowej stał się częścią Skarbu Państwa. Dzisiaj jest to opuszczony pałac. No i dzisiaj zobaczymy, czy w tym miejscu, właśnie w środku, gdzie będą się działy zjawiska paranormalne.
No, o kurde.
Dobra, Zygmunta?
To będzie dobrze.
Nieźle. To jest chyba wejście do piwnicy, no.
No weź tam od piwnicy zaczynamy.
Od piwnicy?
No to tak od minusa.
Czy... Dobra. O kurde, to jest jak kotłownia to było? Aha, chyba. Zobaczcie, tutaj są jeszcze w ogóle te bezpieczniki. No tak.
Porozkradane wszystko.
Wszędzie grzyb na ścianach jest.
No, to jest straszne. No, no.
I trochę pożar był.
Mhm. To kible.
No, a to chyba jakaś prysznica była.
Mhm.
Albo jakaś kuchnia tu była.
Tutaj.
No, tak wygląda.
Więc jesteśmy chyba pierwszą ekipą urbexową, która zbada dzisiaj ten teren.
To chyba szkoła była, wiecie? No bo jest napisane klasa pierwsza A. Klasa pierwsza B.
O, tutaj jeszcze jest wejście na górę w ogóle. Zaraz tam pójdziemy. Tutaj co jest? Ten obiekt jest ogromny w sumie. Czy tutaj nikogo nie ma w środku? Zobaczcie, tutaj się ciężko chodzi. Trzeba uważać, żeby tu dziury gdzieś nie było. Żebyśmy się nie...
Jeżeli są tutaj dusze zmarłych z rodu Lubomirskich bądź Potockich, wpłyńcie na to urządzenie, które trzymam w ręku. Poszło? Daj znać, że tu z nami jesteś, jeżeli oczywiście są tutaj dusze zmarłych. Ratuj. Tak? Kobieta? Kobieto?
Kolego?
Kolego? Kto tutaj z nami jest? Jest tu jakaś kobieta z nami? Czy jest was tutaj więcej? Kurde, zobaczcie. Na maksa świeci. Dotknijcie tutaj tych urządzeń również. Wpłyńcie swoją energią. Zbliżcie się tutaj bardziej do nas. O kurde. Zobaczcie. Straszną energię wydaje. Tu w tym miejscu. Co tutaj się wydarzyło? Jeżeli doszło tutaj do jakiejś tragedii, proszę, żeby byty, które tutaj są, wpłynęły też na inne urządzenia i porozumiały się z nami. Zobaczcie. Jaki odczyt.
Ej, czujecie taki chłód?
Zimno.
Zimno, nie? Zaczyna się robić tutaj w tym miejscu. O kurde.
No.
Zobaczcie.
Tylko ta jedna.
Co to było? Podejść tutaj bliżej do tego urządzenia, gdzie my stoimy. Wpłyńcie na nie. Zobaczcie, cały czas tutaj w tą stronę mi każe, pokazuje. Czy ktoś tam poszedł. Zobaczcie. Co tutaj jest? Co to było?
Ops.
O kurde.
Tlen oddała.
Ej, kulki, zobaczcie. Dziękujemy, że tutaj jesteś z nami. Zobaczcie.
Ha? No.
O kurde. Ja pierdzielę. Zobaczcie, co się dzieje. O kurde. Widzieliście to? Możesz to jeszcze raz powtórzyć? Możecie to jeszcze raz powtórzyć? Wpłyńcie na te urządzenia, które tutaj są. Jeżeli jesteś kobietą, dotknij tych urządzeń.
Dobra, odpalamy z 7. Czy tutaj przed chwilą te poruszające się piłeczki i tutaj ten właśnie rempot, który przed chwilą zadziałał, czy to ty tutaj byłeś z nami? Jeżeli tak, proszę, odezwij się, wpłyń na to urządzenie, które tutaj trzymam w ręku.
Tak. Słyszałeś? Tak.
Tak. Możesz jeszcze raz powtórzyć? Czy możesz wpłynąć jeszcze raz na te urządzenia, które tutaj się znajdują? Jak masz na imię? Czy jest was tutaj więcej?
Idziemy?
Dziadek? Czy mamy sobie stąd pójść? Miałem wrażenie, nie wiem, czy słyszeliście, ale że powiedział, że tak, że tutaj z nami jest.
Mhm.
Czyli to on wpłynął na te urządzenia. Nie wiem, czy słyszeliście, jak miał na imię. Ciężko mi byłoby to wychwycić.
Czy ktoś tutaj jeszcze z nami jest? Czy jest tutaj ta osoba? Dziadek, czy ktokolwiek inny? Jeżeli tak, to proszę wpłyń tutaj na te urządzenia, które się znajdują. Jeszcze raz, prosimy. Jeżeli tutaj jesteś, dotknij czegoś, uderz czymś. Więc kurczę, nie wiem, wydaje mi się, że tutaj na piętrze coś tutaj się dzieje.
Poza tym jest zimno bardzo.
Poza tym jest zimno, nie?
Jest zimno.
Jest.
Mhm.
Co to było? Słyszeliście?
Szurnięcie?
No.
Poświeć tam. Na dół.
Dobra. Zbieramy sprzęcior, słuchajcie.
Mhm. O.
Co to? Zobaczcie. O kurde. Co?
Na odchodne.
No nie?
Tak.
Dziękuję, że dajesz znać, że tutaj jeszcze z nami jesteś. Ale w zasadzie to nie chcemy, żebyś z nami poszedł. Zostań tutaj w tym miejscu, gdzie jesteś. Nie chcemy cię niepokoić. Zapraszam na kolejne nagrania. Zapraszam na kolejne oglądania naszych treści, które udostępniamy w internecie, na TikToku i na YouTubie. Dajcie suba, obserwujcie. No i cóż, idziemy stąd, bo rzeczywiście chcemy się już bardziej rzucać tutaj w oczy. Dobra, trzymajcie się. Cześć.